Siemanko wszystkim. Kolejny odcinek jakiś tam z czymś. <laughs> Ciekawe z czym dzisiaj. Dzisiaj jestem z magnesem neodymowym. Nie jest on duży, nie wiem ile za niego dokładnie dałem. Około 70 zł. Niby do 230 kg dwustronnie, <laughs> ale nie wydaje mi się, bo jak w domu przyciągałem jakieś tam małe duperelki, to za wiele nie trzyma. No ale co, do porzucania. Co tam, mam tu takie ciekawe miejsce. Spływy kajakowe tu się odbywają. Może akurat coś ciekawego pogubili. Także zobaczę, porzucam, a co tam. Nową pasję jakąś sobie znalazłem. Zobaczymy, czy mi się spodoba. Powiem wam, że za te parę groszy, no bo dla mnie to parę groszy, dostałem linkę, dostałem magnes, dostałem jakieś tam zwykłe, bo zwykłe rękawiczki. No a co tam, na start może być, nie? Moim zdaniem się opłacało. Sznurem związane, <laughs> jak snopek siana. <laughs> Kurna. Dobra, rozwijam to. Nigdy się tym nie bawiłem, tam kolega kiedyś sobie kupił, ale nie miałem nigdy możliwości, żeby sobie z nim tam gdzieś polecieć, porzucać. Zobaczymy. Wiem, <laughs> że tutaj sporo gubili, bo z nimi pływałem, wiem co tu się działo. <laughs> Na pewno nie na trzeźwo. Także może akurat. Jeśli chodzi o mini alkohole, to na pewno tutaj popłynęło i to wiele. <laughs> Co niektórych trzeba było wyciągać z wody. Ale co tam, zabawa musi być, nie? Dobra, rozwinięte. Daleko nie będę rzucał, ale dobra, do spodni sobie przywiążę. <laughs> Żeby czasem nie trzeba było za tym biegać. Czy coś takiego. Dobra. Przywiązane. Do szlufki. Może nie ucieknie. Dobra. Zakładam kamerę na głowę i rzucamy. Jeszcze zobaczę, żebym dobrze przykręcił, <laughs> żeby się zaraz nie zdziwił. No, dobra, chyba będzie. Dobra, pierwszy dziewiczy rzut. Za mną, pyk. <laughs> Leć tam. Zobaczymy, czy coś ciekawego znajdę. Uciągu to wielkiego to nie ma, znaczy przyciągania, ale co tam. Dla zabawy. O, łapie się tam czegoś. Ale chyba kamieni. <laughs> Dobra, ciągnij to. Zobaczymy. Z monet, jakie to łapało w domu, to były te żelastwa teraz, co powychodziły, te złotówki, 5-groszówki i tak dalej. No ale czysty. Chyba nie ma nic na nim. Nie. Czyściutki. Nie ma nic. Dobra, druga próba. Leć tam. <laughs> Siły rzucić nie ma, widzę.
Ale czuć, że coś tam się powoli do tego łapie, delikatnie. No ale to delikatnie, chyba naprawdę będzie on słabiutki. No ale co tam, do porzucania? Może być. Na pewno będzie zrywał, bo to co to tam, taki magnesik malutki. No, czysty. Bardzo czysty magnes ja widzę. <laughs> Dobra, machniem trochę dalej. No, żeś dalej rzucił. <laughs> Chyba już poszło w dno. Dobra, próba. O, tam jest ten mostek taki przejazdowy. O, ale łapie się czegoś, łapie. No, coś złapało dużego, ale puściło. Puściło. Szkoda. Telefonów, nie telefonów, no masę tutaj takich rzeczy zostało utopionych. Nie wiem czy... No na pewno nie jestem pierwszy, który tu przyjechał na magnes porzucać. No ale co tam. Nudziło mi się w domu. Patrzę, wyskoczyła jakaś reklama, magnes neodymowy. To sobie zamówię. No i sobie zamówiłem. Ale jak już zamówiłem, pooglądałem trochę kanałów na YouTubie i jednak jak kupować, to coś mocniejszego. Ale co tam. Wypad z domu przynajmniej jakiś. No, to się tak łapie, bo się łapie, ja czuję. No, jest tutaj trochę tego złomu na pewno, bo czuję. O, no, złapało coś, ale zerwało już. Szkoda. <laughs> Bierze gryby. <laughs> No, na oko już znalazłem kawałek płotu betonowego. No, jest tu coś na samym brzegu, ale jest coś konkretnego, tylko to malutkie to nie wyciągnę tym. No i przynajmniej nowego iPhone'a. Nie, nie ma nic. Nawet grosiaka żadnego. Szkoda. Nie idzie w ogóle niczego wyciągnąć. Wszystko się tak konkretnie trzyma tej gleby, a co to tam ma taki udźwig? Zabawkę sobie kupił. Dobra, próbujemy tutaj. Może akurat. No, już poplątał. <laughs> Idioto. No, zobacz, coś narobił. No, tak ty byś rzucał? Nie. No, cud.
No jest to tego żelaza, bo czuję, jak przyciągam, że się doczepia. O, coś konkretnego, ale no nie wyciągnę tym maluchem. Nie ma nawet na co liczyć. Wszystko się trzyma konkretnie. Musiałbym chyba wejść najpierw do wody <laughs> i to spod mułu wyciągnąć, to może by wtedy złapało. Ale to się wszystkiego trzyma dookoła. Normalnie wszystkiego się łapie. Jest tu cokolwiek? Nie, nic. Zero. Zero fantów. Leć tam. No i znowu poplątał. <laughs> Idioto. No, też się trzyma konkretnie. Złapała. O, teraz to trzyma. <laughs> Ale urwało się. Szkoda, bo myślałem, że coś wyciągnę, przynajmniej jakiego gwoździa. Zaczepiło się chyba o kamień. No, mułu to żebym nazbierał. No co, nic nie ma. Pustki. No, to już się przesunęło, zaraz się zerwie. Słabe wykonanie tego ja widzę. O, teraz to ta. Dobra, kolejna próba. Może się tym razem nie zapląta. <laughs> No, nie zapląta, jakbym nadepnął. Pokażę pierwszy fancik na oko, może nie wyciągnięty <laughs> magnesem, ale patrz, jakie fajeczki znalazłem. O, pyk. No, zaraz będę palił. <laughs> Co tam? Ktoś zostawił. Nie będę zabierał, bo papierośnica może mu się przydać. Trochę już zardzewiała, ale co tam? Tam porzucałem, nic nie było. Zobaczymy tutaj, czy coś się uda wyciągnąć. Na jakieś tam przynęty małe, drobne, to może i to będzie dobre na jezioro. Tak, żeby sobie powyciągać, ale na nic więcej. Naprawdę są czasami takie momenty, że złapię konkretnie. <laughs> Teraz ściągnę, jakbym ciągnął całą linkę. O, jest, coś złapało. Ale już puściło. Ja mówię, delikatny ten magnesik taki dla zabawy bardziej. Do sztućców chyba, na wyciąganie z tego. Ze zmywarki to się nada. <laughs> Żonie dam, to będzie używać. Dobra. Pobawi się przynajmniej można, nie? Depniesz na linę, to pójdziesz razem z nią. Plum.
No zobaczymy, może przynajmniej tym razem coś wyciągnę. No na razie nic, nawet gwoździa. Nie ma nic. To za magnes jak nurt go porywa. Delikatny bardzo jest ten magnes. No ja zobaczę tam jeszcze pod tym mostem. Może akurat coś ciekawego wpadnie. No na złomie to ja z tym nie zarobię na pewno. <laughs> O, trzyma się. Trzyma. Trzyma. Ale chwyciło teraz. Ja. Teraz to trzyma. <laughs> No ale chyba o kamień się zaczepiło. To niemożliwe jest. No, kamień. Zaparło kamyk. No i co? Same glony. Nie ma nic. Nie ma nic. No, nic nie złapało. Dobra, idę tam pod ten mostek. I zobaczymy, czy jeszcze porzucam, czy nie. Na razie zauważyłem, że zaczyna być bardzo zimno w ręce. Chociaż mam tutaj, wiadomo, rękawiczki jednorazowe na wodę, ale co tam, zimno jest, nie? Zmiana miejsca. Ole ryba, widzicie? Zobaczcie, jaka ryba płynie, jaki szczupak konkretny. Nie wiem, czy żeście to widzieli, <laughs> ale bestia była, szok. No w szoku jestem. Jakie to ryby pływają. Zaraz wam zobaczycie, jak go spłoszę, jak pójdzie. Nie, nie spłoszył się, ale przynajmniej zeżrej to będę miał rybkę. <laughs> O, ale szczupak. Piękny. Oj, chyba następne podejście moje tutaj jakie będzie, ale myślałem, żeby wziąć wędkę, żeby wziąć spinning, porzucać sobie. Ale mówię, dzisiaj tylko próba. Zobaczyć tym magnesem, jak to się rzuca. Ale to nic, następnym razem przyjadę z wędką. No ale konkretna ryba. W szoku jestem. O, coś chwyciło. Zobaczcie, tu jest bardzo czysto. Wszystko widać. No i widzę tylko tyle, <laughs> że nie mam nic. No ale trudno. To się nawet siatki nie chce trzymać. Zobaczcie. Za co tam siatkę tak trzyma? Tak to jedyne, do czego ja będę chyba używał tego magnesu, to w domu będę rzucał, jak będę leżał z jednej strony na narożniku, żeby sobie pilot przyciągnąć. <laughs> Słabiutko, słabiutko. Ale co tam, porzucam przynajmniej sobie, jak mnie się spodoba, to sobie kupię lepszy.
Czy pójdę do auta, no nawet nie zwróciłem uwagi, nie przyciągałem. Mogłem zobaczyć, jak to będzie wyglądało z telefonem, czy to w ogóle coś przyciągnie, czy nie. Na razie nic się nie dzieje. Na tym dużym nurcie to on sam spływa. Szału nie ma. Trochę głośno jest, bo jesteśmy pod wiaduktem. Jeżdżą tymi tirami. Ciężarówkami. Jeździłeś ciężarówką, a sam tiry mówisz. <laughs> Głupku ty. To szaleństwa nie ma. Przynajmniej krajobraz ciekawy. O, coś chwyciło. Może z nurtem się uda wyciągnąć. Chociaż... Nie, już puściło. A, więc za delikatne to. Zabawkę już sobie kupił. <laughs> Synowi wcisnę pod choinkę, to nie będę musiał nic więcej kupować. <laughs> O, teraz to chwyciło. O, jest coś konkretnego, ale zrywa. Ale to jak zrywa, to dobra, zobaczymy. Podejmiemy jeszcze jedną próbę. Pusto? Pusto, nie ma nic. No tu jest coś ciekawego. <laughs> Żebyś jeszcze w to miejsce trafił, to by było dobrze. Ale dobra, z nurtem trochę ściągło. No i chwyciło, ale nie, zerwało. Teraz trzyma. Teraz trzyma. Zobaczcie, linę mam naprężoną, ale zrywa. Widzicie, on jest bardzo delikatny. Słaby do takiej zabawy. No wie, na przynętę wędkarską to może się nada. Nic. Nic nie trzyma. Chociaż monetę, jak przyklejałem sobie monety w domu, to oderwać ją od tego było ciężko, naprawdę, ale kto tu w rzece monety pogubił? Te stare to się wcale nie łapią. Już próba w domu była. Dobra, jakby mi się coś udało wyciągnąć, to wam pokażę.
Szału nie ma. Idę jeszcze sobie z tej strony porzucam. Jeszcze też trochę tego do przejścia. Tam dalej już nie pcham w te krzaki, bo to nie wiem, tam chyba prywatne jest. To nie będę im się tam pchał. Tu sobie chwilę porzucam i tyle. No, szybka próba. Nawet kapsel to się tak trzyma. <laughs> Jakby chciało nie mógł. Dobra, zabierę go. Śmieci zabieramy. Jest pierwszy fancior. <laughs> O taki o. Kawał złomu. Dobra, niech leży. Tyle z tej zabawy dzisiaj. Szału nie wyciągnąłem. Co tam? Trudno. No. Z fantów co wam <laughs> mogę pokazać, to tylko tego gwoździa co tam leży. To by było na tyle dzisiaj. A jakby był ktoś chętny na zakup The Legenda lub Rutusa Trexa, to zapraszam wpisać w komentarzach. Nie były długo używane, bo to Legendę to mam chyba miesiąc czasu, no miesiąc czasu, bo jeszcze wczoraj sprawdzałem, pytał tam jeden kolega właśnie o Legendę, to miesiąc czasu mam Rutus chyba 3-4 miesiące, coś koło tego. Także sprzęty zajechane nie są. Ja o sprzęt dbam, tak jak widzieliście, myję i tak dalej. No i tyle, nie będę wam już tutaj truł o sprzętach. Zbieram się stąd, zabieram to <laughs> zabawkę. Mówię, do zmywarki się przyda, będę wyciągał sztućce. I spadam do domu. Także do następnego.